Tego pytania, czy ktoś wie i spotkał się z takim słowem jak demokracja?
Demokracja?
Tak. Co to jest?
Demokracja?
Bardzo dobrze. A wiecie może, na czym ten ustrój polega?
No, że y, między innymi główną władzę sprawują ludzie.
Może pytanie do pana, czy nasza szkoła jest demokratyczna?
Nie. Szkoła nie może być instytucją demokratyczną.
Najprostszego pytania, czy wiecie, co to jest demokracja?
Oczywiście.
Tak?
Tak.
A co to jest?
Jest to władza ludu.
Tak.
Całego.
No, kilka osób głosuje.
Tak. Wszyscy głosują i wszyscy mają wpływ na... na, na, na.
Czy uważacie, że w naszej szkole jest demokracja, panuje demokracja?
Nie, raczej nie. Właśnie wszystko bardziej sprowadza się do tego, do dyrekcji tego i tego, co dyrekcja zarządzi. Właściwie uczniowie są e, takim, mają takie minimum głosu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy Pani zająć dwie minutki i zapytać Panią o kilka pytań, o kilka spraw związanych tak, z demokracją w naszej szkole.
Zadać kilka pytań.
Proszę, może Pani
Może pytanie, co to jest demokracja?
W takim najprostszym, w takim naj, w takiej najprostszej definicji wydaje mi się, że możliwość wypowiedzenia się w każdej sprawie, wyrażenia swojego zdania i możliwości współdecydowania o pewnych rozwiązaniach no, w szkole, na przykład ważnych dla uczniów, tak?
Mhm.
Czy też możliwość jakiegoś wpływania na e, organizację, powiedzmy, pracy w szkole, na którą można wpłynąć.
A czy uważacie, że wasza rola w tej szkolnej demokracji ogranicza się tylko do wyboru opieki klasowej przewodniczącego, czy macie jakiś większy wpływ? Czy wasze pomysły mogą być właśnie dalej przekazywane i czy są realizowane?
No, możemy je przekazać przewodniczącym klas, właśnie, którzy je przekażą dalej.
Mhm.
Mogą
Tak się dzieje?
Czasami tak.
A czasami nie. I chyba przeważnie.
Zależy, czy to był pomysł, tak?
A na czym polega demokracja w szkole, jeśli taka istnieje?
Czy nasza szkoła jest instytucją demokratyczną?
Natalia? Tak, szkoła, tak mi się wydaje, że szkoła jest instytucją demokratyczną, ponieważ są dokonywane w niej różne wybory, które, no, w których biorą udział uczniowie, społeczność szkolna.
Na przykład?
Czego dotyczy wybory? Co wybieraliście?
Wybieraliśmy samorząd szkoły.
I?
Klasy.
No, a jakie są wasze prawa i obowiązki?
Prawa do, do nauki mamy prawo. Obowiązkiem jest przygotowywanie się z lekcji na lekcję i uważanie, szanowanie nauczycieli i pracowników szkoły, kolegów, koleżanek, tak.
A prawa? Tylko prawo do nauki? Dlaczego jeszcze masz prawo?
Mamy prawo do, e, tak, do błędów, że możemy zgłaszać nieprzygotowania, tak. E, do bezpieczeństwa w szkole, żeby nam się nic nie stało. Żebyśmy byli szanowani przez koleżanki, kolegów.
I?
No i właśnie też to prawo do głosowania i wybierania własnej, własnych przedstawicieli.
A jakie są sekcje w naszym samorządzie?
Sportowa, kulturalna,
Naukowa.
Muzyczna?
Nie.
Nie?
Nie, muzyczna nie.
Porządkowa?
Tak.
Mhm.
Hmm. No.
Może coś dodać?
Historyczna?
Nie.
To może ktoś inny teraz powie.
Istnieje hierarchia władzy, którą trzeba w jakikolwiek sposób, ale szanować.
Jest wybierany przewodniczący, prawda? Ale czy poza tym jest coś takiego, co pozwala uczniom na decydowanie o jakichś ważnych sprawach szkoły? Wiadomo, że nie o remontach czy takich, bo to jest sprawa dyrekcji, ale wiele jest takich rzeczy, w których my powinniśmy mieć prawo.
Ja myślę, że często nie wykorzystuję, bo nie chcę współpracować.
Jeżeli było więcej spotkań między uczniami nawet, po to, by wymieniać się pomysłami różnymi typu rozwiązaniami na różne sytuacje, byłoby lepiej.
Prawda?
W regulaminie znacie swoje obowiązki w szkole?
Znamy prawa.
A czy uważacie, że y, samorząd was reprezentuje w jakiś sposób?
Tak, na pewno.
W jaki?
No, na różnych występach, tak, jakby uroczystości też związane nawet nie z naszą szkołą, ale także jakieś, nie wiem...
Miejskich.
Tak, miejskich.
Czyli po prostu czujecie, że wasza rola w tym momencie ogranicza się tylko do wyboru tego przewodniczącego?
Tak.
Czy szkoła jest instytucją demokratyczną? Czy można tak o niej powiedzieć?
Ja myślę, że w, chyba do końca nie. <laughs> Aczkolwiek są może pewne obszary, na których uczniowie mogą bardziej tę demokrację odczuć, tak? Czyli być może takie funkcjonowanie samorządu szkolnego, czy też organizowanie może jakichś ofert spędzania tutaj bardziej luźnych zajęć w szkole. Myślę, że na to może mają wpływ uczniowie, natomiast na samą organizację pracy tutaj w szkole i, i jeśli chodzi o obowiązki, to pewnie nie. Pewnie ustalają to wychowawcy, nauczyciele i dyrektor.
A czy w ogóle wiecie, kto jest przewodniczącym u nas w szkole?
Było. No chyba Ada.
No chyba Ada, dobrze.
Ile trwa kadencja przewodniczącego? Co to jest demokracja? Tak, bardzo dobra odpowiedź. A coś więcej o tym, gdzie...
Ustrój w państwie.
Bardzo dobrze.
A na czym polega demokracja w szkole? Tylko na wyborze y, trójki klasowej?
No, w sumie nie.
W sumie nie.
Macie, macie wpływ na jakieś akcje, nie wiem, dyskoteki, na zebrania samorządu, o czymś decydujecie, czy uczniowie mają na to wpływ?
Na przykład ja jestem skarbnikiem, więc my robimy składki, decydujemy się, co kupować nauczycieli.
Mhm.
Cała klasa to nie ma względnie takiego.
Uważacie, że macie jakiś wpływ poza wyborem przewodniczącego w waszej szkole na to, co się dzieje, na organizowanie różnych imprez?
Imprez.
Jakiś minimalny w pewnym sensie mamy, ale zwykle to jest tylko takie branie pod uwagę, co sobie o tym sądzimy, a nie
Kto jest opiekunem samorządu?
Pani Majda.
I?
Siwa. Pani
Bardzo dobrze. W ogóle wiecie, kto jest opiekunem samorządu w naszej szkole?
E, pani, e, pani Majda i pani Siwa.
A przewodniczący szkoły?
Ja w tym roku, nie wiem, było jakieś spotkanie samorządu. No właśnie, nie było. A powinno być. Ja na przykład jestem w samorządzie klasowym, a nie byłam na żadnym spotkaniu samorządu szkolnego, czyli jednak no nic się takiego nie odbyło, czyli no jednak jest mało tej demokracji.
Możecie wpływać na zmianę niektórych rzeczy, tylko musicie brać w tym aktywny udział. No i przede wszystkim musicie wykazać się inicjatywą, a tego
W szkole mogą być instytucje, które są demokratyczne, ale szkoła jako instytucja demokratyczna być nie może.